Storytime o tym, jak zostałam zwyzywana przez klientkę. Przez tydzień, dokładnie siedem dni, pisała do mnie jedna pani, bardzo miła zresztą na początku. Pisała, że chce kupić bransoletkę, ale to nie było zwykłe pytanie. Ona chciała, żebym doradzała jej codziennie, który kamień bardziej pasuje do niej, jaki kolor sznurka, czy mogę jej pokazać, jak wygląda bransoletka w świetle dziennym, sztucznym, o zachodzie słońca i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście pomimo tego, że wszystkie bransoletki na zdjęciach można zobaczyć w sklepie internetowym, wysyłałam jej dodatkowe zdjęcia, kombinowałam kolory, no i w końcu się udało. Pani mówi, dobrze, to ja chcę zamówić. Przekazała mi informację, że zamówienie można złożyć w sklepie internetowym, wysłałam link do bransoletki, na którą się zdecydowała po naszych rozmowach, ale napisała mi, że chce zamówić do Anglii, a na sklepie nie ma takiej możliwości. Grzecznie jej wytłumaczyłam, że niestety, ale do Anglii nie wysyłam bransoletek, że nie ma takiej możliwości, że może sobie zamówić na przykład do kogoś z Polski i może ktoś jej wysłać, albo może jak będzie w Polsce, to będzie mogła sobie ją odebrać. Niestety pani się to nie spodobało. I w tym momencie się zaczęło. Pani napisała mi, że jestem niepoważna, że zmarnowałam jej czas, że jestem niewiarygodna, że jak mogę mieć sklep internetowy i nie wysyłać do Anglii bransoletek. Pani zaczęła mnie obrażać, wyzywać, mówić, że będzie pisała wszędzie, że nie poleca mojego sklepu, że jestem beznadziejna. Także masakra. Dajcie znać, co myślicie o takiej sytuacji.